Jeżeli jesteś dzisiaj w miejscu, w którym tak naprawdę nie wiesz co dalej, kiedy straciłaś i straciłeś sens życia, kiedy masz trudności, masz ogromny ból, kiedy jesteś w miejscu, w którym tak naprawdę nie wiesz, jak będzie mijał kolejny dzień życia, kiedy masz tutaj w środku, wiesz, taką zadrę, ból w sercu, gdzie pewne rzeczy dzieją się i cały czas się nawarstwiają te złe rzeczy, to ja chciałam Ci powiedzieć, że stop depresji. Jaka depresja? Jedną z ważniejszych rzeczy, być może się ze mną zgodzisz, może nie, ale mm, byłam dokładnie w miejscu, o którym mówię, gdzie było mi ciężko, gdzie było mi źle, gdzie myślałam, że to już jest koniec, gdzie nie widziałam już sensu życia, gdzie straciłam wszystko i tak naprawdę to był moment przełomowy w moim życiu. I ten moment przełomowy sprawił, że dzisiaj mówię do Ciebie. Jestem autorką pięciu książek i współautorką, prowadzę kursy, szkolenia, pomagam setkom ludzi i pomogłam dziesiątkom ludzi zmienić ich życie na lepsze. Dzisiaj nie przez przypadek słuchasz tego nagrania, nie przez przypadek jesteś tutaj na tej stronie. Być może to jest początek Twojej nowej drogi, dlatego że oprócz tego, że jestem psychologiem, coachem i od y, kilkunastu lat zajmuję się rozwojem osobistym, zgłębiam cały czas to wszystko, to połączyłam w to również duchowość, dlatego że ona najbardziej mi pomogła w momencie, kiedy ja upadłam, kiedy ja straciłam wszystko. Straciłam firmę, straciłam znajomych, przyjaciół, rodzinę, dom, kiedy byłam na samym dnie. Dlatego nie ma rzeczy niemożliwych. I jest lekarz, uwaga, który leczy każde serce, który leczy każdą duszę. I pomogę Ci przez to przejść i przeprowadzić Cię. Zapraszam Cię, żebyś skorzystał, żebyś skorzystała z tego, co tutaj dla Ciebie przygotowałam, dlatego że jeżeli to zrobisz i wejdziesz w ten proces, skorzystasz z tego, daję Ci słowo, że nie będziesz już tą samą osobą. Otworzy się w Tobie przestrzeń na to, co Bóg dla Ciebie przygotował. To są niesamowite rzeczy, bo tak naprawdę jedną z ważniejszych rzeczy, która jest na świecie. I powiedz mi, czy tak jest, że każdy z nas, ja i Ty, pragnie kochać i być kochanym. Każdy człowiek na świecie pragnie kochać i być kochanym. Ja pragnę kochać i być kochana i jestem przekonana, że Ty również, bo dzisiaj nie oglądałbyś tego nagrania. Dlatego depresja to jest pewne rzeczy, które się dzieją w nas, w naszym sercu, gdzie brakuje miłości. Pragnę, żebyś zobaczył, co może i zobaczyła, co może się zmienić, kiedy doświadczysz tego, co przygotowałam dla Ciebie. Służę serduchem i pomocą. Do zobaczenia.